5 plusów z nowym Fiatem Grande Panda Hybrid. Mamy do czynienia z segmentem B poniżej 4 metrów długości, a dostajemy w pełni używalny drugi rząd foteli, a także 412 litrów bardzo foremnego bagażnika. To więcej niż niektóre kompakty segmentu C. Komfort jazdy jest na naprawdę wysokim poziomie, wyciszenie wzorowe, a wręcz chyba niespotykane na tle swojego segmentu, nawet przy 120-140 km na godzinę i dochodzi do tego samo zawieszenie. Nie przypominam sobie, żeby miejskie auto tak przyjemnie wybierało nierówności czy progi zwalniające. Prostota obsługi, bo mamy prosty panel klimatyzacji, proste szybkie multimedia, proste zegary cyfrowe, a asystenta pasa ruchu i powiadomienia o prędkości wyłączamy dwoma przyciskami na desce. Dbałość o detale, bo ilość smaczków w tym aucie jest niesamowita. Co rusz znajdziemy albo stary znaczek Fiata, albo nawiązania do rodowodu przez pandę na desce, a sama deska zaprojektowana jest na kształt toru testowego na dachu fabryki Lingotto w Turynie. To nie jest kolejne takie samo auto na ulicach. Jest to chyba najbardziej odjechane auto miejskie obecnie oferowane na rynku, a dodatkowego smaczku daje sama bryła auta, schodząca w dół ku przodowi, tak jak w oryginalnej Pandzie 4x4.